Taki widok mamy codziennie z pracy. Zobaczcie, z tyłu chmury, a z drugiej strony słońce za nami. I pięknie oświetla te dwa budynki. To są budynki e, Mazdy. Jeden jest budynek Mazdy, drugi, powiem wam szczerze, nie wiem, ale bardzo ładnie wyglądają. Zobaczcie, jak malowane. <laughs> Niezły efekt.
Co my dzisiaj majstrujemy?
Usterek ciąg dalszy. Czy to może nie usterka, to jest rzecz, która się zużywa z czasem. A mianowicie to coś ma problem z otwieraniem się. A mianowicie bardzo powoli się otwiera i czasami tak nie chce do końca podnieść tej klapy. I też czasami jak się zamyka tą klapę, to ona nie chce jakby zacząć się zamykać. Czasami trzeba jej lekko pomóc i wtedy normalnie się zamknie. Yy, wyczytałem, że to jest dość popularny problem, a mianowicie brakuje płynu do yy, hydraulicznego płynu do pompy. To jest taka pompa zamontowana gdzieś tam. I tu są siłowniki hydrauliczne i ta pompa hydrauliczna po prostu pompuje e, płyn hydrauliczny i podnosi tą klapę. I z czasem, bo to już jest wiekowy samochód, e, tego płynu brakuje. Więc dzisiaj postaram się dobrać do pompy i dolać troszeczkę płynu. Zobaczymy, czy to pomoże.
Ale i też często otwieramy tą klapę, więc siłą rzeczy to ona się dokładnie zużywa.
Tak, trzeba dolać tego płynu. To jest olej hydrauliczny.
A mówiłam, żeby wziąć odkurzacz. Zobacz, ile syfu mamy.
No trochę mam.
No i gdzie ona jest? Gdzieś tam pod kołem?
Ja niepotrzebnie to przesuwałem wszystko. Tak, gdzieś tutaj pod kołem. Ale tu mamy rzeczy. Do takich rzeczy, których nie używamy w ogóle. Zobacz.
Zestaw do naprawiania opony.
Tak, to jest zestaw do naprawiania opon. Naprawdę przydatny.
Zwłaszcza nam się przytrafiają te gwoździe, bo non stop na tym freewayu remonty robią. Yy, pas.
Tak, a tutaj jak robią remonty czy coś, cokolwiek, to te gwoździe później z tych desek e, usuwają i rzucają byle gdzie. I takie to oto skutki.
Dojazdówka nigdy nie używana.
Hmm, chyba...
Ale jakaś łysa.
Co ty, zobacz. Cycki.
A nie, no to nie.
Co to skrzeczy tam?
Amazon.
Amazon tak skrzeczy?
Amazon wycofywał samochód. Niezły dźwięk.
Ua.
Ale cieniutka ta opona.
No, dojazdówka. I jak to się dokopać do tego?
Dobre pytanie.
To jakieś klipsy, nie klipsy?
Gdzieś to łatwo pokazywali.
No, czy tutaj jest coś? Chyba muszę odpalić YouTube'a. Widziałem, że to było gdzieś tu po prawej stronie.
No. Ale tu nic nie widać.
Kompletnie nic.
Żadnej klapki. Własnoręcznie dorabiony klucz.
Ale to pod większe kołki. Te są sporo mniejsze.
Ale działa.
Aha, działa, no.
Porwałeś?
Jedno porwałem. A, to się ściąga tak. Tego tak nie ściągnę, tylko muszę go wyciągnąć. Gdybym wiedział, to bym się na to przyszykował. Myślałem, że to jest dużo łatwiej zrobić.
Co? Jest tam coś?
Dziura, pusto. A może i coś tam jest. Dajcie mi chwilę. Przyświecę.
A to pod podłogą było. Ewidentnie pokazane. No niemożliwe, że to wszystko trzeba zrywać.
Nie.
No niestety, okazało się, że całą tą podłogę, która znajduje się tutaj pod kołem zapasowym, trzeba wyrwać. I tam na spodzie właśnie znajduje się ten mały kompresor z tą pompą, do której trzeba dolać tego płynu.
Tak, to wykładnik.
Już się dokopałeś, widzę.
Wyłaź. No jest.
Jest? Trochę za ciemno ci.
Jest ciemno i tobie nagrywać ciemno. Nie?
Nie jest tak tragicznie.
Nie jest tak tragicznie?
Nie.
Okej, moduł jest. Jeszcze jakiś sensor, który tu leżał. O. A chyba kluczy nie wzięliśmy. Houston, będzie problem.
Nie masz w domu?
Chyba nie mam w domu kluczy.
Dokopałeś się.
Mamy to.
Chyba prawie pusta.
Tak, tu jest ta strzałka, e, kreska i jest pokazane.
Przechyl na bok. Powinien się wylać. Taki czerwony.
Ja tu nie widzę nic.
Ja też nie widzę nic płynu.
To jest plus. Do tej kreski chyba powinien być płyn. Także jak widzicie, u nas było pusto, dlatego mamy problemy z tą klapą.
Pusty.
Muszę przynieść z domu klucze ampulowe, bo nie mam ze sobą. Mam w domu. Przyniosę te klucze i dolejemy płynu.
Masz klucze?
Mam klucze. Teraz który to klucz? Pewnie ten, którego nie mam. Oczywiście. Ach. A tak zawsze jest, że brakuje wam tego klucza, którego akurat wam brakuje w zestawie. Sucho jak na pustyni. Nie ma nic.
No.
No dobra, dolejemy trochę płynu. Nie sugerujcie się tym butelk- tą butelką. E, tutaj wczoraj przelałem ten, e, tak, bo on przyszedł w takiej puszce jak farba olejna na przykład.
A, przelałeś.
Możecie kupić w sklepie.
No.
Musiałem puszkę otworzyć i nie było możliwości zamknięcia jej ponownego, więc przelałem do butelki.
A.
Ten e, fluid to jest z Shella. Shell Aeroshell czterdzieści jeden, gdybyście potrzebowali.
I co, strzykawką nabierasz?
Tak. To jest bardzo rzadki czerwony płyn hydrauliczny. Z tego co widziałem, to używają go w tym, gdzieś e, aeroklubach, czy gdzieś. Nie wiem, do czego oni używają go. A strzykawka jeszcze się <laughs> zacięła, bo jest ten e, tłok gumowy.
Ale rękę wybrudziłeś. Poszło.
W końcu.
No, teraz weszło. Jeszcze musisz wlewać?
Jeszcze jedno.
No, teraz widać, że jest płyn.
Jeszcze troszeczkę. Coś tam tego trochę płynu było w środku, ale nie było wystarczająco.
Dla mnie to tam było zero płynu i nie wiem, jak ta e, klapa nasza chodziła, bo nie miała prawa chodzić.
Nie miała, ale chodziła. Mercedes. Made in Germany. Chociaż tego klepił w Stanach.
Problem rozwiązany.
Za chwilę zobaczymy.
A już myślałam, że ta pompa e, będzie do wymiany.
Też myślałem. Może być jeszcze, nic nie wiadomo.
No, raczej nie, no bo zobacz, nie było ani grama płynu i nie chodziła, to co teraz będzie z płynem i, i co, będzie gorzej chodziła? Nie sądzę. Jak nowa. No i spróbuj zamknąć jeszcze raz.
Jak widzicie, szkoda, szkoda, że wam nie pokazałem wcześniej. Wcześniej ta klapa się otwierała tak powolutku, pompa wyła powolutku i przy samym końcu już tak ledwo, ledwo, ledwo co. Bo nie było płynu, nie miała co pobrać i co wpompować. A teraz zobaczcie, jak szybko się otwiera i zamyka. Reakcja natychmiastowa. Wcześniej trzeba ją lekko popchać, żeby załapała, nie?
Czasami, no. Usterka naprawiona.
Tada! Składamy do kupy.